Mój debiut w Ł K S-ie to był mecz z Legią Warszawa na Łazienkowskiej. Była to pierwsza kolejka Ekstraklasy. No i myślę, że to był idealnie wymarzony debiut w Ekstraklasie. Tak naprawdę wszystko było na, w tym dniu wspaniałe, oczywiście oprócz najważniejszego, oprócz wyniku, ale i, no i pogoda, i to, że graliśmy przy pełnych trybunach, wielu kibiców Ł K S-u też było na, na trybunach, idealna pogoda, idealne przygotowane boisko, także oprócz tego najważniejszego, czyli wyniku, no wszystko było fajne. Jeżeli chodzi o skład, no to w bramce Olek Bobek, na prawej obronie Kamil Dankowski, dalej Nacho, Adaś Marciniak, no i moja skromna osoba. Dalej Michał Mokrzycki, od prawej Pirulo, Dani Ramirez, Hoti i Shelly. I w ataku z dziewiątką Kaj Tejan.